Hejeczka, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Yes, Your Grace. Odcinek ósmy? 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 Ósmy. Na pewno ósmy. Eee, nagrywałem ostatni raz chyba w zeszłym tygodniu. Także ja totalnie... Nie, nie w zeszłym tygodniu. W pierwszym tygodniu lutego nagrałem ostatni raz, także za chuja nie wiem co teraz, z kim i gdzie. Eee, Wiedźmę wysłałem. Chyba, no. Wiedźma jest wysłana. Tu już wszystko wykupiliśmy? Okej. Nadejście Radowi za jedenaście tygodni. No spoko, dobra. To przestałem być super biedny, bo, kupi-, bo kupiłem ostatnio koguta, nie? I temu tak zbiedniałem. Nieważne. Nie było tematu. Gra na tydzień dziewiętnasty. Okej. Tylko trzy... Nie, dobra, więcej. Sześć osób, dobra. Zacznijmy od generała. E, blokujący drogę. Okej. Wyglądał na porzucony. Zebrałem ludzi i odsunęliśmy go na bok. <laughs> Ile? Ile? Siedem. O, pełny złota, faktycznie tej. Bieda Max. Grego. Ja. O, aha, to jest ten od obrazu. Okej.
Kubai, Dubai, E, P,
Dobra, morda tam.
Boy, Uba,
Mam. Sprzedaj.
Dudu, Kubai,
O kurwa. osiemnaście sztuk złota.
Doi,
Bierz go, chłopie, nie potrzebuję tego gówna. Tam pff, na ścianie tylko wisi. Yy, nie mam. Bo to pytałem? Chyba tak, nieważne. Idź sobie. Idź, papa. Kupiec. No dobra, co chcesz?
Tomatingentoku,
Pyrkic.
Amazon, Matanububo,
Kozak. Okej.
Sinapan pre,
Pięknych, egzotycznych kobiet.
Esepano,
Nie, nie, nie. Nie chcę twoich sprośnych. A ja mogę go do tego? Do więzienia wrzucić?
Kaba, Dopo Pe, Avino,
Dobra. Co to?
Hmm, Kubowa, Oi Kabowa, Oi,
He, he, he. Co? Ja tak totalnie nie czaję, o co chodziło w ostatnim odcinku, nie? To jest złe uczucie.
Iwawa,
Okej. Sojusznicy. Lady co? Lady Masze?
A, jest, okej, na samym dole. Okej, wysłano zaproszenie. Kozak. Wieśniak. Okej. No. No, jesteś debilem, no to nie moja sprawa. Eee, wzrośnie mi. Dobra, dajmy mu.
Tui baboy. Dabuwa.
O, choć, chociaż nie oszukał. Chyba. No, tak się wydaje, no. Torlando. To to?
Baya. Ho. Boyan.
Dawaj, śpiewaj, gościu. Kupalnocka. To wspaniałe. Przecież, no. Jak on śpiewa Echem?
Boy dabo.
Gdzie no do generała, no? Co? Chłop jakieś wiersze chce pisać.
Tabu.
Czy mój czas marnuje?
Dubai.
Fajnie.
Ubakroj.
Aha. A, a, a. No dobra, masz.
Dubai. Dabuwa. Dubai.
No, koksik. Teraz spadamy i idziemy na nasze włości włocławskie zobaczyć, co się dzieje. Nie ma dużo, tu tylko lochy się dzieją na razie. O, ale tu ludzi! Czekaj, yy, który był teraz? Od ciebie. Aha, to jest ten symbol. Wystarczy.
We bai. I.
Mordę trzymaj. Czekaj, czy kliknę, to wystarczy przecież, nie? Lepiej zamilcz.
Kwa. Wata.
No i co? Heh, Pietro.
Tiba wo. Mbinga mo. Rama rama. Hey! Yeah! What me no? Oi. Oi. Obawa. Abadaya. Akina pa. Asina ma.
To nie ja ci będę wybaczał, tylko Lady Masza. Jakkolwiek to brzmi. Dobra, idziemy chyba skończyć ten tydzień, bo to nie ma sensu teraz. Nigdzie łazić, bo nie ma gdzie nawet. Tydzień dwudziesty to... Ag aha, dobra, nieważne. Agent. Zapomniałem, jak się w to gra w ogóle. Tu wszędzie już byliśmy. Puśćmy Melina. Do Meliny puśćmy kogoś. Generała puśćmy do Meliny. Okej. A czy jeszcze mogę puścić wiedźmę? Czy wiedźmy nie mam aktualnie? Chyba wiedźmy nie mam, nie? Ona poszła. Wiedźmy nie ma. No, niestety, wiedźma poszła. No dobra. To zwiedzą tylko, my, tylko Melinę póki co zwiedzą. Mamy pół tysiąca żołnierzy, trzydzieści pięć zadowolenia, szesnaście złota i pięćdziesiąt zapasów. Wow, ile w ogóle tego? Ile zapasów mamy? Okej. Okay. Wiedźma minus jedenaście. Ej, no ona już wróci w tym tygodniu, to jest nie fair. Yy, utrzymywanie armii minus szesnaście. Kurde, złota nie zarabiamy w ogóle. Nie, zarabiamy. Jedną sztukę. Jedną sztukę. Nie, nie zarabiamy w ogóle. Tu jest dwadzieścia. I tu jest dwadzieścia. Ale lipa. Ale lipa. No dobra, nieważne. Na szczęście to już mamy wszystko pokupowane z tych ulepszeń. Agentów mamy wykupionych i skarbiec, no chociaż na zero. Chociaż na, na zero jesteśmy. Lecimy dalej. dziesięć tygodni do wojny. Tydzień dwudziesty.
Ile ludu! Drogi ojcze, król Iwo bardzo opłakuje straty swego ojca. Pogrzeb odbył się, gdy tylko przybyliśmy do Atany. Daje się silnie odczuć wśród lordów i doradców. Razem z królem Iwo modliliśmy się o sprawiedliwość. Mówią, że jest w coraz lepszym miejscu. Podróż do domu pomogła królowi Iwo się uspokoić. Ble, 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 ble. Ble. Mimo że ty i król Iwo nie rozstaliście się w przyjaźni, król pragnie przeprosić za swoje słowa. Ojoj, <laughs> się robi delikatny problem. Taki troszeczkę.
Kaboy. Wabayawo. Ibabo. Ubai. Wai. Elbow.
Mhm.
Iwai.
O Dustiego, o kotka spytamy.
Uya. Koi. Ibaua.
No, generał. O, zapasy, tak? Dziewięć zapasów. Co? Ile żarcia?
Wala Asia.
Mhm.
Kunvun.
That boy.
Mhm. Masza. O. Jawol.
Bye bye. Patakana. Anyikano.
sto trzydzieści woja. Ale beka.
Augo uka.
Na sześć.
Uga. Eke ua.
U.
Kuwa uba. Estebu. Eketene. Kwana hira. Eke ua. Estebu.
No ale...
Uga. Ahuna heke. Augatila.
Uya. Koi waya.
Jakby co mnie to interesuje? On mi zapłacił za te obrazy, jakby sam stracił. No.
Ut efakan ala. Estebu.
Kurwa, kliknąłem.
Augo uka. Eketene.
Co?
Abakalivo.
Eee...
Co?
Guadarabiwa.
Kuwa uba. Ilakana. Ebakana.
Okej. Bywa i tak.
Kashnila. Wążda lakash. Abashnila. Panstufe. Estevle. Stavelala. Wążda lakash. Agila. Uwasagas. Abashnila. Estevle. Panstufe.
Okej. No przecież nie dam mu całego swojego złota, no. Gdzie? Wiedźma, idź.
Dabuya. U.
Nie, nie wiem, go odczaruję czy coś.
Towo.
No przecież nie dam mu złota.
Azina.
Dobrze, grzeczna. Kucharz.
Ubaye. Badabade.
Nie. Nie. Nie mów, że zabiłeś Cedani.
Obadiah.
On osiemnaście złota kosztował.
Obadiah. Obadiah.
Ah. Da. Akraidu. Kuwa.
Obadiah. Ubade.
Idź.
Gaba. Kuyoya.
Ubayo. Uba uba.
Ka.
Wziął i jej koguta ugotował. No przecież... Nie. Po co go w ogóle kupiłem, jak on nie był taki drogi? A znaczy, jak on był tak drogi, ja skończył jako rosół.
Ipak.
Koi. Toi. Kuwaya. Dabu.
Tuota. Ekula. Elakana.
Oh. Oh, dobrze.
Agan.
Oi.
Tylko jeszcze mi oddaj to osiemnaście złota, to w ogóle będę szczęśliwy, nie?
Kabawoi.
Ene.
Dobra, idź, nie denerwuj mnie. Miałbym trzydzieści jeden. Nie, czterdzieści jeden.
O Jezus. Tyle pieniędzy. Kończ ten tydzień. No i co, że agent czeka, no. Na hektary idź. Yy, wiedźma poszła, to generał pójdzie sprawdzić. Sprawdź. Ile mamy z tych miasteczek tu jeszcze? Jedna, dwa tygodnie, trzy tygodnie i cztery tygodnie. Cztery tygodnie mamy. Cztery tygodnie muszę poświęcić na miejscowości. Czyli dwa tygodnie, jeśli będzie dwóch agentów. No, mniej więcej, nie? O, zarobiliśmy. A czemu? Ach, bo wiedźma poszła. No tak. trzydzieści pięć teraz mamy. Kozak. Kozak, kozak, kozak. Pasuje. Ładnie. Woj- wojsku płacimy, nie? Tu wszystko, wszystko, stan konta się zgadza. Lecimy dalej. dziewięć tygodni do walki. Tydzień dwudziesty pierwszy i ostatni w tym odcinku. Co tak mało ludzi? Okej. Okay. Debila. Ale wydajcie nam złoto, a nie żarcie. W dupie mam żarcie. Nie wstawaj, debilu. Wracaj się. Cedani.
Boya. Kaboa.
Nie. Jaszczurka.
Uewaya.
Esina. Elena. Iselu uwe.
Okej.
Uba Taibo.
Uru. Alahu. Eka.
Co ta dziecka ogląd- Co to dziecko oglądało na Disney Channel? Ja nie wiem.
Ula.
No. Jeśli będziesz grzeczny.
Ibadabo. Elbow.
Hmm. Abu.
No i tak trzeba żyć. Ty rób swoje, ja swoje.
Oi. Hmm. I.
Iwina.
Ua.
Eka.
Uaya.
Okej.
Boy.
Zwoje okej. Laskonogiego.
Wata da bo.
Ech, dobra. No, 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 no niech będzie, masz.
Da ba de ba do.
Mam taką nadzieję. Co? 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 Gdzie to jest? Archiwa. <clears throat> Radomiańskie ukąszenie. Gdzie to jest? Gdzie on jest? Nie wiem, gdzie to jest. Ale czy on właśnie mnie okradł, chłop? Jak tak, to pożałuję. I to... No idź stąd. I to mocno pożałuję.
Jilaka una. Ewukana majab.
No pogadajmy z nimi.
Ka.
Oi.
Enubu.
Uboiwo. Tiba wo. Oh.
Femen inike. Di awa. Kubina.
Kaiwata.
Hmm.
Akuiwa.
Że on takie rzeczy pamięta.
Kaba.
Pushtomo. Tikunalak.
Kuiwa. Kua. Iba.
O, co się dzieje?
Iu. Isubu ano.
Bakabawe. Kuiwa ya. Doi. Oh.
No i znowu pad.
An.
Jest jaki słaby. Miętki jak masło.
Ikana.
Nie, nie obudziłem się.
Inana.
Mam dość. W ogóle, ej, zobaczcie, jak tu zostało, został ślad po obrazie, nie? Tu i tu. Spoko w sumie.
Yaboa. Dabuwada.
Iwana. Inusubu.
Oh.
Kapiba. Ekelabu. Tubala.
Z kapsloka napisane w ogóle. Dobrze zrobiłaś. Jestem za.
Ibawa.
Akiru. Aziba.
Hmm.
Kadinosta. Kalana. Enasiba. Aba.
Da ba wo wo wo. You. Wo da ba yo. Wo ba ku ba ye.
Ina. Ikano. Kano wadasta.
Oi.
Basina. Divinala.
Uba. E woi.
I do Asali z powrotem. Niby krótki, a długi tydzień. Będzie w pierdol.
Hake. Ilaste.
We bai. Ba do wo.
Inistu. Enakau. Inakobo. Estana upa. Unasta. Uvazezilika.
Da bo.
Akana eheve. Ahugata.
I to jest dobry morał. I to jest dobry morał. Są wśród nich bandyci, ale są też normalni.
Akana ishta.
O, dokładnie.
Upakalala.
Oi cabo.
Ilakano.
Oi cabo.
Kasi. Upa.
Oi.
No okej, pogadane, przegadane. Bardzo mądrze, mądre, mądrych słów użyła ogólnie. Ale to... No musiałem wyrzucić, no. No niestety, życie. Co nie to. Tutaj... Teraz do, do Warty idziemy. Nad Wartę. Potwierdź. Generał. Poszedł. Sojusznicy? Kogo nie zaprosiliśmy? Jowana i Leny. Zacznijmy od Leny, bo ma większe, bo ma więcej wojska. Ok, i w tym miejscu ja kończę ten odcinek. Dzięki za oglądanie, za te chyba dobre czterdzieści albo trzydzieści minut odcinka. Nie włączyłem stopera, więc nie wiem. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa!